Dzień dobry Państwu. Zobaczcie, jak pan minister Przemysław Czarnek ostro wypunktował Tuska podczas ostatniej debaty sejmowej. Moim skromnym zdaniem niemiłosiernie go rozjechał.
Dziękuję bardzo, panie marszałku, Wysoka Izbo, panie premierze. Strasznie się pan denerwował, a nawet straszył sądami, kiedy przypominano panu pańską wypowiedź Für Deutschland. No ale spójrzmy na fakty, o których pan tutaj nie mówił. Otóż, panie premierze, minister w pana rządzie, i to w rocznicę wyzwolenia Auschwitz-Birkenau, oczerniła Polaków, mówiąc, że to oni budowali obozy. Pan na to nie zareagował, pan to zbagatelizował. Dalej w świecie się mówi o tej wypowiedzi. Ta sama minister zlikwidowała wszystkie programy godnościowe dla Polaków w Ministerstwie Edukacji do tego stopnia, że polscy, polskie dzieci z polskich szkół w Chicago w tym roku musiały lecieć Lufthansą, panie premierze, do Polski, bo LOT dawał im bilety trzy tysiące złotych droższe. Zlikwidowaliście możliwość działania reaktora Maria produkującego radioizotopy w dziesięciu procentach dla świata. W tym samym czasie kto otwiera produkcję radioizotopów? Niemcy. Panie premierze, pominął pan fakt służenia jednak interesom niemieckim, a nie polskim w swoim przemówieniu. Pytanie jest takie, dlaczego pan nie uniesie się honorem i nie poda się do dymisji, zamiast składać głupi wniosek o wotum zaufania?
Dziękuję bardzo, panie. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo i proszę panią.
Dziękuję bardzo.